Dzień dobry.
Dzień dobry. Ilona.
Niestety nie chodzi o Ilonę, zapisuję. Proszę bardzo. Już zapraszam kolejną osobę, bo teraz łatwiej dostać się do studia. Eee, hmm. Dzień dobry.
Eee,
Halo?
Pomyl... O, przepraszam, pomyliłem numer, chciałem do mamy dzwonić.
To pozdrów mamę ode mnie, bardzo serdecznie. <laughs> Ferie trwają.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, tu ambasada amerykańska. Czy pan stara się o paszport?
Yy,
Bo, bo właśnie przeprowadziliśmy loterię wizową i może pan wyjechać do Stanów Zjednoczonych. Czy jest pan gotowy w, ty, w ciągu tygodnia się spakować?
E, ale to przepraszam bardzo, nie wiem.
Prima aprilis, prima aprilis!
Halo, halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jakie to słowo?
Karta.
Jak jeszcze raz?
Karta.
Tarka? Ale nie, no... Tarka, była tarka. Ratka. Ratka. Moi drodzy, żegnam się z wami. Dobranoc.
To wcale nie tak łatwo, gdyby jedna osoba miała tak ciurkiem wymienić kilka, kilkanaście nazw drzew, to wcale nie jest łatwe zadanie, ale tak wspólnymi siłami mam nadzieję, że dojdziemy do tych dwóch rozwiązań. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, jaka odpowiedź?
Truskawka.
Truskawka? Drzewo? Ja nie spotkałam się jeszcze z truskawką, która by mogła e, do tej nazwy e, się nadawać. To musiałaby być jakaś ogromna truskawa. Nie, nie, <laughs> drzewa tylko.
Teraz jest najprościej i to należy wykorzystać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam cię serdecznie. Jakie masz słowo?
Mama.
Mama, cudowne słowo. To jest po prostu najlepsze słowo, jakie mogło dzisiaj paść. Gratuluję i sto złotych dla ciebie. Zapisuję w takim wypadku wyraz mama. Proszę bardzo. Ojej, jej, jej. Pomyliłam się. Tutaj wpisujemy M. O. Dobrze, ja wezmę może drugi mazak, żeby poprawić. Tutaj będzie wielka literka M. O, mama. Dobra, w takim wypadku nie za bardzo widać, co tutaj jest napisane. Przekreślam to i zapisuję kolumnę niżej. Mama.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry. Tak licho słychać.
U, właśnie powiedziałam. Ma pani skończone osiemnaście lat, tak?
Proszę?
<laughs> Proszę o odpowiedź.
Słaby zasięg jest i tego i nie mogę słyszeć dobrze.
Proszę bardzo o odpowiedź.
No teraz?
Tak. Ile jest pieniędzy na obrazku?
Proszę?
Ile jest pieniędzy na obrazku? Czy udało się pani policzyć?
To już tego nie pamiętam, bo ja już jestem, mam siedemdziesiąt cztery lata, to ja grać gram zawsze, już więcej przegram jak wygram, ale w tej chwili nie pamiętam ile.
Dzień dobry.
Witam panią serdecznie. Jaka będzie odpowiedź?
Dzięcioł.
Dzięcioł. Jeszcze nie to. Jeszcze nie to. E, rozwiązanie jest w kopercie warte sto pięćdziesiąt złotych. Dzięcioł, drozd i gil.
Reżyserce jest zawsze wesoło. Reżyserka przynajmniej mnie zazwyczaj e, uprzyjemniała życie, bo nie wiem, czy wiecie, ale w moim uchu nie zrobimy zbliżenia, ale jest taki sprzęt generalnie e, i mam kontakt z bazą. Tak naprawdę. O, o, widać. To nie jest aparat słuchowy. <laughs> Chociaż czasami mówię halo, halo i nie słyszę. <laughs> Dzień dobry. sto złotych albo tysiąc pięćset. I twoja propozycja. Proszę bardzo. Dzień dobry. Halo? Dzień dobry.
Dobry.
Myślałam, że Stefan do mnie dzwoni. <laughs> Dzień dobry. Co to będzie? <laughs> Bo go nie nakarmiłam. Proszę pana, jest pan na antenie. Jakie to będzie imię?
Ferdynand.
Ferdynand! sto złotych! Bardzo proszę dla pana. Ferdynand. Ferdynand. Uwaga, jeszcze półtorej minuty na to, żeby wygrać. Biedny Stefan, nienakarmiony. Mój piesek biedny, nienakarmiony. Ale on tak wcześnie rano nie je, no więc bez sensu. Ale mógł wykręcić ten numer. Nie takie numery wykręcał. <laughs>
Pozdrawiam serdecznie i jeszcze raz ważna informacja. Pamiętajcie o naszym konkursie. Do wygrania w finale milion. Wyślij S M S pod numer siedem trzy dwa siedem o treści milion albo zadzwoń. czterysta siedem, nie, trzy, do widzenia.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam gorąco. Jakie to będzie imię?
Janina.
Janina. No, to na pewno nie jest imię męskie. Wobec tego nie mogę uznać tej odpowiedzi. Bardzo mi przykro. Wyraźnie mamy napisane, znajdź imię męskie. Łukasz, jakby nie było, jest mężczyzną, tak? No, Janina, no niestety nie, tak? Szukamy imion męskich. Była pomyłka, pamiętajcie o tym, szukamy tylko i wyłącznie imion męskich.
Ale przynajmniej fajny konkurs, jakiś e, ciekawszy, inny. Tak bardziej się zrobiło kolorowo, nie znowu to samo. Bardzo ładnie. Dobrze, konkurs ciekawy i ciekawe odpowiedzi, mam nadzieję, że się pojawią. Nie będą chyba tak szybko się pojawiać na antenie, a jednak szybciutko. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę odpowiedź.
Łódź.
Łódź.
Eł, Łódź. Tak jest! I A nie ma, i Eł mamy. sto pięćdziesiąt złotych dla pana. No to tak, następna nagroda za trzecie miasto. dwieście złotych, większa nagroda. A ja zapisuję. Łódź jest. To ja mam w domu łodzianina. Psa mojego. Pies jest z Łodzi. Pięćdziesiątka pa wpadła w tym momencie. Zaraz, o, będziemy przeliczać pieniądze. Halo, dzień dobry.
A pani jest głupia. A pani jest głupia, bo głupia, głupia.
Halo, halo. Głupia jestem? Słuchaj, a ty będziesz miał e, problemy, jak się rodzice dowiedzą, że dzwonisz do telewizji, bo już niedługo nasze panie telefonistki na pewno dzwonią. No dobrze. W takim razie pieniądze lecą. Dołączyłam do Agi Wróblewskiej. Słuchajcie, pięćdziesiątka tu jest, tu jest pięćdziesiątka. No i pytanie teraz, jaka to będzie odpowiedź? Jakie to będzie rozwiązanie? Tym razem nie spadła na mnie tablica, ale obraz. Ale ten sam wydawca, więc zaczynam się nad tym poważnie zastanawiać, o co chodzi. Ja żyję. To najważniejsze. sto sześćdziesiąt złotych, droga pani. sto sześćdziesiąt złotych, ja tą nagrodę zapisuję. Albo dam dwieście. Wiecie co? Zmieńmy nagrodę na dwieście. Ja proponuję dwieście złotych. O! Będzie zaokrąglona. Nie będziemy się rozdrabniać na takie mniejsze kwoty, tak?